Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Ostatnio, słuchajcie, w tym zimowym plenerze robiliśmy lekcję o odśnieżaniu tutaj, powiedzmy, mojego wjazdu. I mówiłem wam, że niestety zupełnie inaczej mówią Amerykanie i Brytyjczycy. Link do tamtej lekcji macie w opisie na dole i pod koniec. I czytałem komentarze i ktoś zapytał, ok, a co z odśnieżaniem ulicy? No i pomyślałem, że rzeczywiście trzeba dograć drugą część. Zauważcie, że my używamy tego samego czasownika. Odśnieżyć tutaj wjazd sobie mogę za pomocą szufli, czy tam łopaty. No i mówimy, że odśnieżać drogi. No ale przecież tego nie robimy szuflą, tylko jedzie pług. Więc rzeczywiście z góry można się domyśleć, że zupełnie inny czasownik będzie w angielskim na odśnieżać ulicę w stosunku do wjazdu. Więc ulicę rzeczywiście odśnieża pług i to jest snowplow. Tylko uwaga, in-, inna pisownia w brytyjskim, inna w amerykańskim. I uwaga, plow to jest też pług taki rolniczy, którym orzemy ziemię. No i w związku z tym właśnie jest problem z czasownikiem. Amerykanie problemu nie widzą. Oni uży-, używają właśnie plow jako też czasownik. Czyli powiedzmy, że oni pługują ulicę. No ale oni tak naprawdę jej właśnie nie pługują, tylko po prostu orają. I dla Brytyjczyków to jest niedopuszczalne. Jak zapytałem dwóch Brytyjczyków, czy użyliby właśnie plow jako czasownik do odśnieżania ulicy, oni mówią, że, że to jest bez sensu, że to tak brzmi, że, że jakby rolnik wjechał pługiem na ulicę i po prostu rwał asfalt pługiem, bo chciał go zaorać. A Amerykanie problemu nie widzą. Czyli na przykład chcę powiedzieć takie zdanie, że nie mogę tutaj zjechać z mojego podjazdu na ulicę, bo wciąż nie odśnieżyli ulicy, no to powiem I can't, no po amerykańsku to byłoby I can't. I can't get out of my driveway. Podjazd, uwaga, też był inaczej w brytyjskim i w amerykańskim. To mówiłem właśnie w tamtej lekcji. Because they haven't plowed my street yet. Tak? Czyli jeszcze nie, no do, dosłownie nie zorali coś takiego, nie spługowali. They haven't plowed my street yet. Natomiast Brytyjczycy, uwaga, używają czasownika clear, który też był możliwy w odśnieżaniu tutaj podjazdu.
Czyli, ale to słuchajcie, można powiedzieć na trzy sposoby znowu. Jeżeli kontekst jest oczywisty, że chodzi o odśnieżanie ze śniegu właśnie, no to nie użyjemy nawet słowa śnieg. Czyli powiemy w present perfect, że właśnie nie mogę zjechać, jest skutek They haven't cleared my street yet. Jeszcze nie odśnieżyli ulic. Co tak naprawdę znaczy jeszcze nie wyczyścili. Można dodać śnieg i można oczyścić ulicę, czyli najpierw będzie ulica. They haven't cleared, cleared my street. I teraz uwaga, nie oczyścili ulicy ze śniegu. I tu będzie z przyimek of pisany przez jedno f. Czyli they haven't cleared my street of snow yet. No ale można też najpierw zacząć od śniegu. Nie oczyścili śniegu z ulicy. I wtedy powiemy they haven't cleared the snow off my street yet. I off pisane przez dwa f. No bo jest clear off. Oczyścić z czegoś tam. Ok. Dzięki. Napiszcie w komentarzu, która wersja wam się bardziej podoba. Brytyjska czy amerykańska. Czy po amerykańsku śmiało można powiedzieć na przykład the city plows the streets every morning. Tak? Czyli odśnieża ulicę co ranek, codziennie rano. No a po brytyjsku wiadomo, jeżeli byłby właśnie kontekst oczywisty, no to samo clear, czyli the city clears the streets every morning. Jeszcze słuchajcie, jedna ciekawostka, bo spotkałem takie zdanie, że ulice są wciąż nieodśnieżone. Nie odśnieżone. Czyli mamy ny, na, ne, ty, ta, te imiesłów bierny, no i mamy nie, czyli zaprzeczenie. No i najpo-, najpopularniejszy przedrostek negatywny, czyli un. Czyli widziałem, słuchajcie, zwrot unplowed. The street is still unplowed. No i pytałem Amerykanina, czy tak mówią. Mówi tak, oczywiście, to nie ma z tym problemu, to brzmi całkiem rozsądnie. Więc zapytałem Brytyjczyka, co on by tu powiedział. No bo dla niego to będzie niezaorane ulice, tak? I się okazało, że jest problem. Tak naprawdę spytałem jeszcze kolejnego Brytyjczyka i też miał problem. Nie wiedział, jak to ująć, tę wersję amerykańską. Więc oni tylko mogli zasugerować, jak można by to przetłumaczyć. Więc jeden Brytyjczyk powiedział, że powiedziałby snow covered, czyli przykryte śniegiem, A inny mówi, że czasami słyszy untreated. The streets are still untreated. No i z ciekawości znowu podpytałem Amerykanina, czy on by powiedział untreated. I on powiedział tak, że to nawet ma sens, tylko że nie, że nie odśnieżone, tylko nie zostało jeszcze potraktowane ani solą, ani piaskiem, on by to tak zrozumiał. Czyli na przykład untreated sidewalk, no bo chodnik też jest inaczej po brytyjsku, amerykańsku. Tak naprawdę, słuchajcie, tych różnic jest naprawdę sporo. O tym się nie mówi w szkołach, bo w szkole jest tylko wariant brytyjski i tyle. Nie podaje się drugiej wersji. A jak człowiek się zagłębi w ten język, to się okazuje, że cały czas mówią inaczej. No niestety. Ja to im, im, im dłużej siedzę w tym języku, tym więcej widzę tych różnic. Ale wy się tym nie przejmujcie, możecie mówić tak, tak, w szkołach możecie miksować. Nauczyciele nawet się nie skapną, że coś miksujecie, bo ten język już jest tak międzynarodowy, że wszystko wchodzi w rachubę. Byle być komunikatywnym. No i na koniec tradycyjnie jakiś przykład od native speakerów. Tu najpierw wersja amerykańska. W miejscach, gdzie ulice, znaczy gdzie dosłownie jakby gdzie pługowanie ulic jest dokładne. Posłuchajcie.
In places where street plowing is thorough, you could probably get by with all-season tires that
Tak, czyli w tamtych miejscach, gdzie dokładnie są oczyszczane ulice ze śniegu, odśnieżane, you can probably get by with all season tires. Prawdopodobnie ważny phrasal get by, przeżyć, przetrwać. Czyli przetrwasz z oponami yy, całorocznymi, tak, wielosezonowymi. Jeszcze raz.
And in places where street plowing is thorough, you could probably get by with all-season tires that
Czyli ten ing pełni tutaj funkcję rzeczownika. Odśnieżanie. Uliczne odśnieżanie. W miejscach, gdzie uliczne odśnieżanie jest dokładne, to też ciekawe słowo. Thorough. Chociaż on po amerykańsku to strasznie to słowo ścieśnił, nie słychać nawet dwóch sylab. Nie mylimy tego z through.
And in places where street plowing is thorough, you could probably get by with all-season tires that are in good condition.
Tak? Czyli jesteś w stanie przetrwać na oponach, na oponach wielosezonowych, które są that are in good condition, w dobrym stanie.
No i przykład brytyjski Top Gear. No nie mogłem akurat znaleźć przykładu z ulicą, no ale tu odśnieżają y, jezioro, żeby zrobić pas startowy. We decided to clear the snow from a frozen lake to make a runway.
Here in Norway, we decided to clear the snow from a frozen lake to make a runway.
Dzięki. Trzymajcie się.